Ostatnio usłyszałem, że kobiety nie mogą trenować na siłowni, bo będą wyglądać jak faceci. Przekonajmy się, czy jest to prawda. Trening siłowy to najlepsza droga do poprawy sylwetki, ponieważ spełnia wszystkie warunki do tego, aby zbudować estetycznie wyglądające mięśnie oraz poprawić kompozycję ciała. To właśnie trening na ciężarach nada Ci kobiecych kształtów. Co ciekawe, trening siłowy niesie za sobą dużo więcej korzyści niż ujędrnienie i kształtowanie sylwetki. Między innymi pomaga w spaleniu tkanki tłuszczowej, poprawia samopoczucie i pewność siebie oraz wpływa na lepszy metabolizm. Nie bój się sztangi czy hantli. Trening siłowy to najskuteczniejsza droga do zdrowia, wymarzonej sylwetki i tego, żebyś czuła się dobrze w swoim ciele. Zapamiętaj, wygląd jak kulturysta to efekt lat ciężkiej pracy, specjalnych diet i bardzo często wsparcia farmakologicznego. Dla przeciętnej kobiety trening siłowy oznacza piękną, zdrową sylwetkę, a nie męskie kształty. A jeśli chcesz więcej wiedzy, która rozwieje Twoje wątpliwości o treningu, zdrowiu i diecie, to zaobserwuj mój profil.